Siemanko, na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj magnes neodymowy, ale tym razem nad jeziorem. Jesteśmy w Kortowie, na takich byłych kładkach, które są do, już teraz zerwane.
Dzisiaj będziemy właśnie nagrywać z dwóch kamer GoPro. Zaopatrzyliśmy się w Hero siedem Silver. E, będziemy ją testować, zobaczymy, jak działa. Pewnie lepiej od piątki, bo jest nowsza. Dzisiaj dość wietrznie, ale słonecznie. No i nie bez zbędnego gadania już zabieramy się do roboty.
Lecimy!
Pierwszy rzut dzisiaj magnesem. Stary pomost tutaj był, mocno wieje. Poziom wody widać praktycznie metr trzydzieści w odległości gdzieś z dziesięciu metrów od tego miejsca, gdzie stoimy. No i trzepiemy jezioro Kortowskie. Jak na razie pusto.
Mamy wiertło, kilka gwoździ, jest kulka. No i teraz taki zestaw.
Dobra, na razie jest dobrze. Dobrze z kamerą, bo tutaj mamy nowy sprzęt. Dzisiaj takie testy robimy. Jej możliwości. Lepsza od tej poprzedniej piątki, bo to jest Hero siedem. I kapsel pierwszy. Cóż tym razem? Drewienko z gwoździem.
No jakieś takie pojedyncze złoto.
Idę dalej tam w tamtą stronę. Tutaj ładne drzewko jest. Będzie gdzie to przymocować magnes. Wietrzny magnes dzisiaj.
No, mamy jakąś kostkę. <laughs> Kostka Rubika. No, taki kawałek żeliwa.
I tu z prawej strony tak się właśnie uformował jeżyk.
No, jest kawałek jakiegoś większego złomu. Co to mogło być? Ona się rusza jeszcze. Coś takiego.
Kolejny jeż. O, proszę bardzo. I tu małża jest nawet. O, jakaś obręcz większa. Oj, drucik taki. Myślałem, że to patyk.
Tutaj z samego brzegu złapało, o proszę, jest kawałek blachy i deska.
I kolejne złomki. I grubszy, grubsza śruba. Może i nawet ręczna robota. O.
W tym miejscu za dużo nie wypada, ale dużo kapsli jest. No, chwila roboty i taki jeż kapslowy.
Znowu czuję, że coś się przykleiło. Razem z trzciną.
No i u mnie teraz taki zestaw złomu. Jakieś gwoździe, to jakaś nakrętka może i większa śruba.
No i z tego miejsca kolejny, proszę bardzo. Pęczek.
No tu sobie blacha leżała <laughs> przy samym brzegu, nie w wodzie, no ale przy okazji magnes złapał, jak do tego do samochodu go ciągnęliśmy.
Podsumowanie dzisiejszego łowienia magnesem. Mamy tutaj stertę pręcików, gwoździków, śrubeczek. Tutaj prawdopodobnie może był pedał od rowera wodnego, tak, to mi przy, przy, przypomina mi to takie coś. Tutaj coś takiego. Większa blaszka tutaj leżała sobie obok, to wzięliśmy. I kapsle. Tyle z dzisiejszego wypadu. My już kończymy na dzisiaj magnes neodymowy na jeziorze Kortowskim. Sami widzieliście, dużo takich metalowych jeży wyłowiliśmy.
Tak, same gwoździe praktycznie tutaj wypadają po tych pomostach, głównie z desek. No i było to, co było.
Jeśli się podobało, zapraszamy na kolejne odsłony. Dajcie lajka, suba, kto nie dał. I do zobaczenia, cześć!
<laughs> Cześć!